Kolejny odcinek Rocky takiego baby! No i ja was witam, moi drodzy, dzisiaj wraz z Chuckenem wracamy do Robloxa, gdzie zagramy sobie w Meg Endless Reality V5. I jest to gierka twórców Interliminality, które ogrywaliśmy ostatnio z Chuckenem. I tak najprościej mówiąc, jest to miks Lethal Company, Content Warning oraz Backroomsów. Czyli jako pracownicy Meg jesteśmy wysłani do tak zwanych No Clip Zones, musimy tam wykonywać konkretne misje i wrócić bezpiecznie do windy. Zatem jak nam dzisiaj poszło i czy może nas chociaż nie zwolnili, dowiecie się, oglądając materiał do samego końca. No oczywiście, ale zanim zaczniemy, ty drogi widzu, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków z Robloxa, to teraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli film ci się spodobał, to zarzuć łapkę w górę, to jak zwykle bardzo, bardzo mocno mi pomaga. I tu poniżej w sekcji komentarzy dzisiaj zostawcie komentarz o treści #misja dla zasięgu. No więc ja i Chucken jak zwykle życzymy wam miłego dnia oraz miłego oglądania. Ale ciemno, ale fajna gra. O!
Please note that game is in alpha, there are bound to be bugs.
Play NTST.
Zbugowane backroomsy? Mogą być.
Hello, and welcome to part
Jakiś filmik.
Uuu.
3 in the Meg Employee Training Tape Series. In this video, we will learn.
O, czego się dowiemy? Nie, nic. Dobra, alfa.
I'm waiting for you.
Wow. There are bound to be bugs. No spoko.
Ty, menu jest takie same jak w Interliminality, to be honest. Też jesteś klocem.
W sumie? O, ale mam psi ogon dalej. Mam nadzieję, że to jest psi ogon.
Muzyka, what the fuck, chodź!
Szybko! O Jezu, ale ledwo.
Szybko! O, <laughs> sekunda ci została.
No widzisz, wyczucie mam, kurde.
Telepoti. Chciałem uniknąć tej muzyki, nie?
Percepcję.
O!
Loading. No, byłem przed chwilą z tobą chwilę.
Widziałem właśnie, byłeś w takim stroju specyficznym.
Tak? O, mrę. O.
What the fuck, man?
O!
Sia! Jesteśmy w kostiumie, kurwa!
Hazmat suit.
Sterowanie jak z Interliminality jest w sumie, faktycznie.
Hazmat suit. Ej, odległość jest ten. Dryn, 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 dryn.
Aż.
Ciekawe, czy to ma jakieś powiązania z Interliminality.
I don't think so. To są po prostu backroomsy.
Skakać można.
Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the MEG. If you are hearing this, you are now an official member and are part of the Compass Point Regiment.
Ej, shop tu jest.
Members of this regiment are to take care of simple missions that higher-ups give them.
Jak to jest zostać pracownikiem w backroomsach?
Nie wiem.
On the counter, there is a computer.
Przestań, kuźwa, mi pokazywać swoje krocze.
Here you will receive missions to go on.
<laughs> Kolana chciałem.
On the back wall, there is a shop. There you can buy upgrades.
Tu.
Look to your right, and you will see an elevator. This will be how you will travel to new levels.
Upgrade'y.
Once you go down to these levels, you will complete your mission. This is usually just collecting simple materials. Once your mission is complete, you will return back. Report your mission completion.
What the
Good
Machaj głową.
fuck?
luck and welcome to your new life.
A, nic nie widać.
Okej, ale...
Okej, czyli zjeżdżamy w dół.
O!
Ej, komputer! Objectives current level.
Night Vision, Speed Gauntlet, Medkit, Radio.
Czekaj, to zobaczę.
Zamn.
What? Ej, co my gramy?
Ile rzeczy!
Evil Store? No dobra, a ten monitorek?
What in the fuck?
Bo tu monitorek jest, patrz, chodź.
Z monitorkiem nic nie mogę zrobić.
Survival difficulty. No jak? No tym, przy którym jestem.
A.
E.
I teraz ty nie możesz wejść.
A, no.
Get new assignment.
O, winda.
Collect nie wiem, jak się to czyta, items.
Miscellaneous. Misc można mówić.
Miscellaneous. Current level Terror Hotel.
Current. <laughs>
Survival difficulty class 4.
Current.
Okej, masz ten assignment?
Terror Hotel. Class 4.
Tak.
What the...
To jest nasz assignment.
Dobra.
Chodź, idziemy do backroomsów.
Ale nie było innego? Do wyboru?
Mogliśmy spróbować wybrać inny, ale jedziemy z górki.
Ale nie było łatwego jakiegoś?
Skoro to są... My się znamy na backroomsach, Rocky, damy radę.
Ej, ja się odbijam od ściany, jak skaczę. A nie, to jest skok do przodu.
Ja nie.
Ej, jak się skacze, to się skacze do przodu. Oj, będziemy musieli o tym pamiętać.
O, no faktycznie. Terror Hotel.
Level 5. Ej, jo!
Q to view objectives. Jak wyglądają te poboczne itemy?
Itemy. Nie wiem, ale mi się to podoba.
Dobra, mamy... A, odległość od windy pokazaną.
Tak. Ale jakby co, to będą jakieś potworki.
Ciekawe te backroomsy.
No to co, jak się dednie, to od zera pewnie.
Prawdopodobnie.
A, nie da się otworzyć. Ej, coś ty tam wybrał, nie było łatwiejszego?
Zamknięte. Mogłem wziąć, spróbować inny. Nie, to jest randomowy quest.
Aha, dobra. Ale może... O!
Otwarte drzwi. Uuu.
Uuu. Co to było?
I don't know.
What the fuck, ej, duże to jest! Ja
No bo to są backroomsy, co się kuźwa dziwisz?
już się będę czuł
Backroomsy są ogromne.
Czy tam z przodu? Dobry, myślałem, że to coś.
Nie można otwierać drzwi niestety.
Czy to jest pierwszy item? Aż 8 musimy.
Chyba ta. Świeczka?
Może świeczkę spróbuj. Aha, jak się zapala latarkę, to jest tu.
Nie, nie mogę. A, faktycznie. Dobrze, że tu mamy nieskończoność sprintu jak w Interliminality.
No tak. O, właśnie. O, dobra. Dzień dobry, puk, puk, stuk. A tu nagle potworek w środku.
Nie ma nic.
Hello, proszę nie wchodzić.
Jak wyglądają te itemy całe?
Ej, no już powinien być chociażby z jeden. Czy coś.
Może to są jak kartki na ścianach? Jak w Slenderze?
Ale nie ma. To już takie półkole zrobiliśmy.
O. Wiesz, co mi to przypomina? Strasznie, to mi przypomina strasznie tą mapę Liminal Space w Garry's Modzie.
Patrz. No trochę. A, to że tak dookoła. Tu coś mamy.
Tak, tam gdzie nas Huggy Wuggy gonił.
<laughs>
O, widzę item.
Tu box, dobra.
Dopiero pierwszy.
Oj, tu już drugi.
Dobra, nice. Tam widzę trzeci.
Czy my mieliśmy takiego farta, że...
I don't know. Telefon słyszę.
Podnosisz?
Jest.
O Jezu, jeszcze tu powinniśmy.
Trzymajmy się razem w razie po prostu.
Tak, chyba tak będzie najlepiej, bo chciałem zaproponować jednak się rozdzielić, ale...
Może lepiej nie, nie znamy terenu.
Widzę kolejne.
No.
Podejdę. To już będzie ile? 4.
4. Odkumasz.
I to musimy stricte 8, czyli nie, że jak połowa to już jest git.
Dobra, to jest ślepy zaułek.
Dobra.
Ale muzyka trochę jak w Poppy Playtime, not gonna lie.
<laughs> Ej, czyli my nie ominęliśmy chyba żadnego przejścia, oprócz tego jakby, że w drugą stronę to kółko zrobić.
Z menu głównego. Nie.
Dobra, czyli git. To teraz chcemy iść tu?
Telefon słyszę gdzieś. Tutaj dzwoni.
Tak. Tu, chucken. Na samym środku.
Co to było?
Nie wiem, jakby potwór.
Odebrałeś to? Okej.
Ja już miałem na czerwono ekran, nie wiem, czy ty też.
O, i ten zniknął, wow.
Ej, miałeś też na czerwono?
Ta.
Apteczka? Okej. To jest, a to jako piąty item.
To jest piąty item. Ta.
O, jest szósty.
Kolejny, szósty item. Tu już nie ma nic.
Nic, dobra. Żeby nas nic nie zgoniło.
Nie sądzę, by nas coś goniło na chwilę obecną.
Znaczy jakby, nie będę narzekał, ale tak za spokojnie troszeczkę.
Jop.
Chyba że to się obudzi, jak będziemy mieć wszystkie itemy.
I będziemy musieli spierdzielać do windy.
Tak, jak najszybciej. No dobra, to tu w prawo.
Ważne, że mamy nieskończony sprint.
Ano. I fajnie by było, jakby było w Interliminality, że się budzimy od razu. Mimo wszystko.
Yeah.
Boję się, że w którymś pokoiku będzie jakiś potwór czyhał.
Sprawdź to.
O, jest siódmy.
Widzę, widzę. Przed nami i chyba będzie też obok, jeżeli się nie mylę. Tam dalej też jest. Weź ten item.
Dobra. To i tak musimy tędy iść.
Te.
I już gdzieś w prawo musimy skręcać.
O, coś mnie zawiesiło, what the fuck.
A nie, po prostu No my też miałem takie.
Dobra, mamy wszystko.
8 na 8.
Musimy wrócić do windy teraz.
No! Ej, całą drogę musimy wrócić. A ja myślałem, że tu jakoś, wiesz, kółko.
I don't like this.
O no.
Pretty easy quest. Na razie nas nic nie goni.
Znaczy, easy quest, ale jak zacznie coś nas gonić i to z przodu, a nie z tyłu, to jesteśmy w takiej dupie.
Narzekasz.
Znaczy, mogłoby teraz coś nas gonić, co nie? To by było lepiej, bo wtedy musimy znać trasę, bo żeby nie pójść źle.
Narzekasz.
Do ślepego zaułka.
Tu, tu, tu. Śmieszny jest ten dźwięk latarki.
Dobra, czyli prosto.
A nie w prawo powinniśmy?
Nie, nie, nie. Pamiętasz, tutaj to taki zygzaczek zrobiliśmy? I teraz całe kółko musimy zrobić.
Yeah.
Czyli cały czas prosto, aż do końca w prawo, aż do końca i w prawo.
No jest dość spokojnie. Zrobiliśmy questy.
A jakby coś nas już goniło.
Taki trochę Descent bym nawet powiedział z tą windą.
No, no właśnie, żeby...
Że backroomsowy.
Ej, backroomsowy, wiesz, Lethal Company czy coś takiego byłoby spoko.
Ej, no yo, what the fuck.
Powolutku, powolutku biegniemy z powrotem. Jeszcze co najmniej 500 metrów.
Powolutku biegniemy. Powolutku biegniemy, no ja tam zapieprzam, nie wiem jak ty.
Coś jest przed nami.
Oh no!
Co to jest?
Nie wiem. No ja chyba wolę.
Who the fuck are you?
Kółko.
Zostaw mnie? Kurwa, klocka się wystraszyłem.
Ej, zblokowałyśmy go idealnie!
Nice, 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 nice.
Dobra, tak.
Biegniemy. Co to było?
On biegnie. O no, no! O no, drugi!
Kolejny, kolejny.
Dobra. Au! Ja biegnę.
Jest za nami.
Fuck! A tu na czas było?
Chyba ta.
No ale jak mieliśmy zdążyć? A to może...
What?
Może się zaliczy, co? Mam 8 na 8 dalej.
No mamy 8 na 8.
Ej?
Co się stało?
Ej?
Huh?
Baza.
Listed level.
Jak to się zaliczyło?
Get results.
86 hajsu.
Okej, nice.
Najtańsza rzecz to jest Kids Flashlight za 150 dopiero.
Wow. The electrical station.
No super.
Find almond water and cure a wretch.
Pokaż. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Co to jest za quest?
A, samo wybrało, czy ty już wybrałeś?
Ta, to samo wybiera.
No dobra, no to idziemy. Dwa.
Ale cure a wretch? Czy jest wretch?
Czekaj, wrench? Muszę zobaczyć.
To jest wretch.
Wrench.
Almond water and cure a wretch.
No to szybki Google. Translate. I co to? Wyretrz. Nieszczęśnik, nędznik, łajdak. Aha, czyli musimy wyleczyć chłopa. Almondem po prostu, jakiś pewnie jest zbłaźniony chłop, czy coś.
Zbłaźniony.
Znaczy, no, znaczy chory na umysł, zbłaźniony.
Wow. Musimy iść wyleczyć zbłaźnionego chłopa.
Boże, to już ja sam powiedziałem, dodałem.
Ho, ho.
Ho?
Ho, ho, ho.
Bo ci zaraz wiesz co? Metal pipe.
A, metal pipe. Nie boję się metal pipe.
Metal pipe.
A, jest napisane 5 minut mamy na to.
Ej, 6 minut! 6. 6 było.
6, 6, no.
Okej.
Musimy znaleźć almond water.
Czyli... Może to będzie łatwiejsze? Please? Znaczy, z jednej strony powinniśmy się chyba rozdzielić, no.
Rozdzielić się.
What the shit?
To jest ten recz, to jest ten recz!
Jaka pulpa!
What the fuck?
<laughs> To cię zaraz... <laughs>
<laughs> To ciebie zaraz łapie.
Co mamy zrobić?
Almond water, almond water.
Chyba trochę zgubiliśmy go. Tak.
Chyba tak.
Ale wtedy tamten chłop z tego stołu wstał.
Dobra, ja prosto idę.
Dobra, to ja pójdę w prawo.
O, widzę almondzia.
To weź tego almonda.
No nie, no musimy dwa.
Cure a recz. O co z tym chodzi?
Dobra, czyli na samym początku nie korzystaliśmy... Widzę łajdaczka, leży.
I musisz go wyleczyć?
Tak, leży tak na podłodze siedzi. Ej, wyleczyłem go.
Go wylecz.
I co teraz? Ej, ej, już jest 2 na 2, ty też...
Nice. A, dobra, to był cały quest. Chyba tylko Almond Water musieliśmy zrobić i kurczę ten.
Aha.
Dobra, to wracam do windy.
Ja tak samo biegnę. LOL.
Szybkie, szybkie questy w backroomsach.
Ej, bardzo dobrze, znaczy mi to tam pasuje, więc i hajsu może dostaniemy za to, tylko że... Jak tu wrócić? Mam nadzieję, że idę dobrze. Oh no, no.
Ja dobrze idę. O, jest tutaj ta kulka pieprzona.
No, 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 no.
Kiwka? Ła!
Kiwka szmatą.
Goni mnie.
O no, ja całą drogę muszę...
Albo bardziej toczy się za mną.
Całą drogę muszę wracać, tu nie ma żadnych kółeczek.
Yep.
Boże, i teraz ja się oddalam od tej windy. Nie gadaj, że ja będę że będziesz na mnie musiał czekać.
Już jestem w środku. 4 minuty masz.
No. Fucking no hell. Nie, bo jeszcze zaczynam gubić.
Ja poczekam. Ja mogę poczekać.
Ja liczyłem, że po prostu jest to, wiesz, taki labiryncik, że da się przejść.
Mnie to różnicy nie zrobi.
Wiesz, o co chodzi.
Wiem, wiem, wiem.
Kurde, jakie to jest skomplikowane. No dobra, damy radę. Idę tam, gdzie podnosiłem Almonda.
No masz 3 minutki.
Idę tam, gdzie się rozdzielaliśmy i zaraz ten pulpet, widzę pulpeta, fuck.
To ten pulpet jest niedaleko windy, więc uważaj.
On się tak toczy, no nie, no on się toczy do przodu. 130, 120, 110. No nie no, ja będę musiał wykiwać chyba. Jestem za windą. On idzie w stronę windy, dosłownie. Teraz go zobaczysz po drodze.
O, widzę go.
Au.
Cześć.
Czy on wejdzie? Nie wejdzie, Jezu!
Możemy jechać.
Dobra, myślałem, że wejdzie.
Nice. Szybki questik.
Ej, bardzo dobrze, mi to tam pasuje. Ciekawe ile hajsu.
Musieliśmy znaleźć almonda i wyleczyć. Myślałem, że dwa almondy i wyleczyć dwóch.
No, aha. Mhm. Albo, że dwa almondy i jednego chłopa. Na wiesz.
Myślę, że jeżeli zrobiliśmy to w krótkim czasie, dostaniemy lepsze wyniki.
I że w ogóle dotarliśmy do windy.
Yep. Get results.
104, ej, no nie, jest mniej, tylko 30 dolców.
No. No.
Chyba że coś kupiłeś, nie?
New assignment. O, The Happy Home.
Co kolejne?
Escort Lost Traveler.
Uuu. No dobra. I to tylko tyle?
Ta.
Escort, o kurde, to będziemy musieli znaleźć go pewnie i iść z nim. Albo chyba, że on się pojawi.
Ta, do windy. Jak to jest pracować w backroomsach? Dobrze?
A jak to eskortować kogoś w backroomsach? To nie może dobrze czy niedobrze. <laughs> W ogóle masz latarkę na ramieniu.
Wiem, wiem. Jeżeli miałbym powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej,
No już zapomniałem tych tekstów.
to przygodę. Przygodę w backroomsach.
916! Ej, to jest open world!
Tak.
Jest. Musimy znaleźć gościa.
Oh, what? Ej, no to już jest ciemno ultra i pewnie gra by chciała, wiesz.
Nie podoba mi się ten ambiencik.
Mi też. Gra by pewnie już powiedziała, dobra, bierz tego Kids Flashlight.
No i tak mamy flashlight, więc...
No tak, ale pewnie kidowy będzie lepszy.
Nie wiem.
Idziesz ciągle drogą prostą.
Nie wiem. Tak, idę ciągle drogą.
A, Traveler.
What the fuck is this?
To ty, tak? Co?
Czym ty kurwa jesteś?
Co to jest? A jakie to szybkie!
I don't fucking know!
Ej, to biegnie tak za... To jest Smiler!
Jak mamy tego uniknąć?
Nie wiem.
Ja biegnę prosto. Cały czas. Chyba tutaj będzie ten zagubiony traveler. Żyjesz?
Żyję, żyję, ale nie tu.
To cię goni?
Nie, przestało, wiesz? O, goni. Goni Hagiu.
Goni Huggy Wuggy?
Tak. Ej, to są mosty normalnie skomplikowane. Ej, to nie jest tak, że sobie idziesz i tyle i wywalone jajca, tylko...
What the fuck, ten ambient.
Ej, mam... Tak, mam coraz głośniejszy, może ja się zbliżam.
Spieszmy się. I don't like this.
Jakby chodzę po... Ej, nie, no to jest open world.
Ja łażę po jakichś kurde korytarzach takich typowych.
No ja tak samo.
Szukam gościa.
Ty, no ja parkour robiłem, co nie?
Scott Lost Traveler.
O, teraz...
Gdzie jest ten Lost Traveler?
Teraz faktycznie chodzę po korytarzach, jak ty. Przez okienko przeskoczyłem, ale nie ma. Jakie to jest powalone!
Jop. 1000 metrów jesteśmy od tego.
No fajne backroomsy, takie Lego.
Chyba tego nie wykonamy.
A ile było czasu?
Nie wiem, chyba też 6 minut, jeżeli się nie mylę.
No to to będzie jako przedostatnie, jeszcze się zrobi jedno i tyle. Zależy, jak nam to pójdzie.
Szybko.
What the fuck? Dziurska patrzyłeś takie?
Tu nie ma nic.
Przechodziłeś?
Tak, przełaziłem przez dziursko. Nie ma tu nikogo w środku. Gdzie jesteś, kuźwa, Lost... O Jezu, widzę tą japę.
No nie no, jeszcze z nim przejść ten labirynt z powrotem.
Tak, i kurna unikać tego nextbota całego. Czym ty kurwa jesteś?
Po co są te okienka, takie przejścia do niczego? Jakby to sugerowało, że coś...
Ślepy zaułek. Szukaj tam, szukaj.
Jakby to sugerowało, że coś niby będzie, jest.
Ale mi się to kurwa nie podoba. Co to jest?
Ej, za mocny labirynt. No nie no, panie.
No takie są backroomsy.
Ale to jest już za mocne. To nic nie ogarniam.
To idzie w moim kierunku!
Ojoj.
Wywalaj. Im dalej to jest, to ma inny wyraz chyba twarzy.
To ja myślę... I don't know.
No to jest jakiś smiler. Zostaw mnie.
No, naprawdę, ej, no całe nic, no to jest
Mordo. Mordo. To mnie goni.
przesrane. Ej, no. Wow, nic nie ma.
A!
<laughs>
Zabiło mnie. Uważaj na tego śmiecia. On zabija na strzała.
What the fuck? I co, inspektujesz teraz, czy w windzie jesteś?
Tak.
No!
Zostałeś sam.
I on chodził po korytarzach.
Nie, na zewnątrz był. Ja wyszedłem z korytarzy.
Aha. Ej, no ja to już byłem, no.
Gdzie jest ten traveler pieprzony?
Teraz ja się cofam. Ej, to jest mało fajne akurat. Jeszcze taki headbobbing, jak biegam bez przerwy, no bo jakoś muszę biegać.
<laughs> Ale logika.
<laughs> Ale zdanie, tak.
Kurczę. O, myślę, że go tam widzę.
No to tu jestem, już kojarzę jakby ten moment.
Jest!
No, nareszcie, chodź.
Tylko on ma HP. Jak on szybki jest.
Ej, tak jak ja.
Dobra, to git.
Tylko boję się, że czasu nie mam. No jakby tu 6 minut było, to trochę słabo. Przejdziesz?
Chyba nie przejdzie.
No chyba coś cię boli. Mogę tylko mu powiedzieć stop.
Uważaj na Smilera, bo Smiler zabija na strzała.
Czyli jakoś tędy i dopiero mogę się cofać do tyłu. <laughs> Kurde, no niby się zbliżam, ale nie zbliżam. No właśnie o to chodzi pewnie, żeby nie iść gołą drogą z tym typem.
Musicie tego Smilera pierdzielonego unikać.
O, wyszedłem.
On tam jest.
Co to znaczy tam?
Pamiętaj, że ten gościu skakać nie potrafi.
No nie gadaj, że... Ach, jaki ty jesteś ułom, Traveler. No dobra, w dupie to mam, idę. Coś chodzi.
Co tam jest? A ja tam leżę chyba.
Widziałeś? A, kuźwa, bo ty nie przeskoczysz.
Co tam łazi? Ty, ja tam leżę, widzisz mnie?
Nie wiem, ale...
Tu jest ściana.
Tak. Chyba nie mogę cię podnieść.
Chyba nie.
<laughs> What?
Przestań złaź ze mnie, idź do kuźwa windy. Zostaw mnie.
Widziałeś to?
Leave me by.
Mocniejszy jest dźwięk.
To ten Smiler gdzieś lata teraz.
A to za bramę mi wyjdzie. A jest jumpscare jakiś?
Rozglądam się w razie W. Ty, tu jest Howler!
Widzę. Ej!
O!
O no!
O!
Ej!
Nie, jest gościu tutaj obok. O, cześć.
Co?
Czy nam się udało?
No najwyraźniej. Ale nie dotarłem przecież do windy.
Okej. Ale chyba nie dostaniemy bonusu za czas po prostu.
No ale patrz, a tamto zrobiliśmy, dostaliśmy 30 dolarów. Za pierwszym razem dostaliśmy 80.
Bo to chyba był najłatwiejszy quest z tym Almond Waterem.
A to był chyba trudniejszy. A ile?
Get results.
100, ej, 116, nic nie mamy.
Nic nie dostaliśmy.
Dobra, dawaj laścik.
Jakby to jest fajne, ale...
Fix no clip zones. The Happy Home, znowu to gówno.
Happy Home? O.
Może wezmę inny assignment? Nie mogę. You need to complete ten objective.
To trudno. Dawaj.
Znowu to gówno, wracamy tam.
Ale inaczej trochę, tak?
Tak, inny objective mamy, pod masz.
No clip zones. Można no clipować.
Pytanie, jak wyglądają te no clip zones.
Nie wiem. Przekonamy się. Kurwa. No dobra. Ciekawe.
Ciekawe, ciekawe indeed.
Ciekawe, ciekawe. Misiany, misiany.
Ciekawe, ciekawe.
6 minut, dobra.
Oh god.
O Jezu, to jest ten...
I to jeszcze w środku się gdzieś zrespiło.
Aha, bo to...
To jest no clip zone. Jak mamy... O, repair.
Czy to mamy tu tylko naprawiać? Czy na zewnątrz?
Takie coś po prostu musimy znajdywać.
A co znaczy?
O! O! Smiler! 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 Ja pierdzielę, leave me fucking alone!
Co jest?
No! No!
Ale on zapieprza.
Muszę go kiwać.
Widzę chyba drugi, kolejny. Czy to jest to takie pomarańczowe?
Rób, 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 ja kiwam Smilera. Fuck off. Zostaw mnie.
O Jezu, jak długo to trwa.
On ściąga na strzała.
Ej, bo ty go gonisz mi tutaj.
To jak mam kuźwa...
Nie wiem.
Ta zabił mnie, no ja pierdzielę!
<laughs> Chłopie, tylko nie idź do mnie, please. Ej, bo to już kończy się jakby kawałek mapy.
Pierdzielony Smiler.
Ej, tu już nic więcej nie ma.
Tam coś jest, tam ktoś stoi.
Gdzie?
Tam łazi ktoś za mnie.
Co to znaczy tam? Ej, tu nic.
Tam gdzieś zginąłem.
Gdzie zginąłeś? Na środku?
Ta, ja tam leżę martwy i ktoś szedł w moim kostiumie. Ty, ktoś po mnie chodzi!
To jest kameraman! <laughs> No przykro mi, stary, no musisz w końcu obejrzeć.
Nie komentuję tego. Nie, nigdy, kuźwa, nie obejrzę tego gówna.
Czy to gdzieś może być na górze?
Parapa.
Jaka musa? Ej, no nie widzę tego.
Tam coś jest.
Ej, tam coś tak daleko na pomarańczowo.
Tak, tam coś jest.
Jak? No i jak według?
I don't know. Co to jest?
To jakieś takie klocuszki.
O. Klocuszki.
Widzisz tam?
Tam u góry. Jak masz to zrobić?
Coś się chyba spartoliło.
What?
Ej, no.
To wróć do windy.
A nie, poczekaj.
No chyba nie ma. A nie, tu są schody.
Nie ma szans, żebym skoczył.
Okej, jak masz
Chyba że tu? Holy shit.
Ja kompletnie nic nie widzę.
Jakie to jest powalone, ja to też mało widzę. Ej, ale droga. A czy jak... Kółko.
O ile w ogóle jest to droga.
No nie, bo tu już spadnę, będę niżej. No, nie pasuje mi tu coś. I what? No ewidentnie tam jest.
No to wracaj do windy, nie ma co.
No nie, bo to jest bez sens. Znaczy jakby to jest dobrze zrobione czy coś, ale...
No, pisał, że jest w alfie gość.
Nie. Nie ma co. A tu nagle Smiler. Mogę wyjść?
Ta, wylatuj.
Nie, nie mogę.
Nie możesz. To może dasz się ubić Smilerowi.
Poczekaj. What the fuck?
I co, i dostałeś damage?
Nie. Dobra, kameraman. Ubij mnie.
Co to tam?
Nie, bo to jest bez sens, żebym tak miał próbować tam, bo ja tu nie widzę innej możliwości. Czy kameraman może ubić? Przetestujmy to, jak ci chodzi, mrę. <laughs>
Nie, on po mnie łazi, why?
Jak ty berdasz łapkami? Zostaw Chuckena. Zostaw Chuckena.
<laughs> No weź go ze mnie zrzuć!
Staram się, no wchodzę, a on silniejszy jest.
<laughs>
O.
Dostajesz damage?
Nie! On jest skupiony na masażu twoich plecków.
What the fuck, ja przecież nie żyję.
No ale może ci zrobić masaż. Może zapłaciłeś mu.
A ja nie chcę.
A to już twój problem, bo nie żyjesz.
Kurwa.
A gdzie jest?
Fuck off.
Czy on się zamienił w kameramena po prostu ten...
Nie, nie, Smiler gdzieś tu łazi.
O to gdzie niby rzekomo?
Nie wiem gdzie. No ja bym był za tym, żeby potem wziąć jeszcze ostatni jakiś quest.
Jeszcze? O Jezu, już...
Tak, ostatni, jest laścik taki, bo to jest bez sensu, skoro nam się kuźwa pojawiło tam i nic z tym nie zrobimy.
Bo...
Co? Co ty gadasz? Jesteś w stanie?
No ale jak?
Jak masz ty to zrobić? To jest pytanie teraz.
No nie, no to jest żart jakiś.
I ty utknąłeś? Wypadnij poza mapę.
<laughs> O!
Zginąłeś?
Nie wiem.
No bo cię nie widzę.
O! Loading.
O, <laughs> wczytało cię.
<laughs> What the fuck?
Cześć! 40 sekund masz.
Ej, mam loading.
Jak masz loading?
O! Jestem. 40 sekund.
Te.
Gdzie jesteś?
Ja nie żyję.
A.
Przecież ja zginąłem od Smilera pierdzielonego.
Znaczy nie, myślałem, że...
Ja nie chcę wracać do tego kurde Happy House. To nie jest Happy House, to jest kurwa...
Też nie chcę. Umówmy się, jak będzie Happy House, to nie wracamy.
Tak, dobra, może być, jestem za.
Bo myślałem, że wiesz, że ty już masz loading i już do bazy idziesz, a mi się zbadżyło i po prostu...
Nie, nie.
Przestań masować Chuckena. <laughs> Jak on cię mizie. Ale to jest głupie, że tak się zrespiło. Jaka muza w ogóle śmieszna.
Ja pierdzielę.
No przestań masować go po pleckach. O, no nareszcie.
Sia.
Jo, jak tam masaż?
Zajebiście, plecy mnie bolą teraz.
<laughs> Serio?
Tak.
Dobra. Uhuhu. Szkoda, że nie można szybciej otworzyć. Zapraszam. O, ja nie chyba, że jest hajs.
Dajcie nam quest, kurwa, jakiś lepszy. O, dostaliśmy kasę za to, great.
139. Czaisz, że nie mamy hajsu, 11 dolców brakuje. Proszę nie Happy House, proszę. Tak, Happy House. Chucken.
Zobacz sobie.
Nie, nie, nie robię tego samego. Nie, nie, nie.
Ten sam quest.
Get result, czy co? Nie, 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 nie. Słuchajcie, to było Meg Endless Reality V5. Dziwna gierka Interliminality było 100 razy lepsze. Jakby potencjał w tym jest, ale...
Wow.
Ja rozumiem, że alfa, ale mogło to by być bardziej dopracowane.
I żeby levele się nie powtarzały chociaż.
Tak, i więcej hajsu!
To byłoby git, według mnie.
I więcej hajsu, a nie, że po pół godzinie grania nawet latareczki nie możemy kupić, to pewnie jednej, bo pewnie hajs współdzielony jest,
Ale latarkę mamy, więc nie wiem, po co możemy kupić latarkę.
ale może jest lepsza po prostu, wiesz, że zasięg większy i więcej widzisz.
No.
Dobra, to była ta gierka, dzięki za poglądańsko. Nara.
Elo.